Teatr Ruchu z Ośrodka Kultury w Pobiedziskach rozpoczął tradycyjne noworoczne spotkanie. Młodzi tancerze przedstawili spektakl Gaja, alegoryczną opowieść o Ziemi. Dwanaście miesięcy temu, podsumowując rok dwa tysiące jedenasty, mówiliśmy, to był udany rok. Okazało się, że rok dwa tysiące dwunasty był w gminie Pobiedziska jeszcze lepszy.
Realizujemy mnóstwo inwestycji za ogromne pieniądze, bo za pięćdziesiąt milionów jeszcze w Pobiedziskach nie było w roku zrobionych inwestycji, chyba nigdy już nie będzie. Mam tutaj na myśli inwestycję realizowaną przez Związek Międzygminny oraz te, co gmina robiła, czyli drogi w Pobiedziskach, na terenach aktywizacji gospodarczej, osiedla w Pobiedziskach dwa, jak również ulica Leśna, Spokojna w Jerzykowie, Polna w Biskupicach. Także pod tym kątem był to dobry rok, udało się uruchomić dwa przedszkola. Również w tej sferze społecznej trochę udało się zrobić, powiedzmy, bo zakończyliśmy wiele programów dla ludzi.
Pobiedziska mają kilkusetletnią tradycję przedsiębiorczości, o czym przypomniał burmistrz w noworocznym przemówieniu. Stąd motyw przewodni spotkania. Z historią w przyszłość, Pobiedziska zawsze przedsiębiorcze. To nie jest tylko hasło bez pokrycia. Pobiedziska faktycznie są miejscem przyjaznym przedsiębiorcom.
Niech to będzie dobry rok dla gminy Pobiedziska i jej mieszkańców. Niech to będzie udany rok dla wszystkich pobiedziskich przedsiębiorców.
Atmosfera jest na tyle dobra, że nie musimy z władzami gminy walczyć, czyli nam nie przeszkadzają, a to jest wystarczający warunek, żeby dobrze pracować.
Jest dobrze, a ma być jeszcze lepiej. Rok dwa tysiące trzynasty został ogłoszony rokiem wspierania przedsiębiorczości w gminie Pobiedziska. Urzędnicy chcą pomóc istniejącym firmom i przyciągnąć do gminy nowych inwestorów.
Przedsiębiorcy potrzebują szkoleń, potrzebują więcej dialogu, potrzebują więcej odwagi. Wniosek wynika stąd, że ogłaszamy dużo przetargów i niestety Bardzo mało albo czasami w ogóle nie pojawiają się na tych przetargach nasi przedsiębiorcy, a wypływają pieniądze z naszego budżetu poza granice naszej gminy. Na świecie właściwie jest tak, że większość pieniędzy, które samorządy przeznaczają na remonty, na budowy, one zostają w gminie. U nas te pieniądze niestety wyjeżdżają poza gminę do innych firm. W związku z tym chcemy szkolić z ustawy o zamówieniach publicznych. Chcemy pokazywać, jak przygotowywać konkurencyjną, prawidłowo wypełnioną ofertę. Chcemy stworzyć bazę danych przedsiębiorców. Mamy możliwość wykorzystania Centralnego Rejestru Działalności Gospodarczej, w związku z tym dokładnie wiemy, ilu w tej chwili przedsiębiorców prowadzi na przykład działalność budowlaną i tych przedsiębiorców zawiadamiać, że ogłaszamy przetarg na przykład na remont, malowanie szkoły. Chcemy w tym roku bardzo mocno zintensyfikować nasze działania promocyjne tylko i wyłącznie w kierunku pozyskiwania nowych inwestorów i rozwijania właśnie przedsiębiorczości. Ma być to, ten rok ma być takim rokiem, myślę, odczuwalnym dla przedsiębiorców, że jesteśmy z nimi i mam nadzieję, że w przyszłym roku znowu przybędzie nam nowych firm, tak jak to było w tym roku, bo przypomnę, że w ubiegłym roku było zarejestrowanych dwa tysiące sto jeden podmiotów, w tym roku dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, w związku z tym ten wzrost jest duży.
Rozwój przedsiębiorczości jest również priorytetem powiatu poznańskiego, którego gmina Pobiedziska jest istotną częścią. Dlatego przedsiębiorcy mogą liczyć również na pomoc urzędników starostwa.
Ja mam specjalną grupę, która za rękę prowadzi inwestorów, jeżeli oczywiście się do nas zgłosi ktoś taki, ale jeżeli biznes się zgłasza, robimy natychmiast spotkanie, mówimy, jakie zagrożenia, omawiamy całą biznesową propozycję i wtedy są ci, ci ludzie, którzy to robią, są pod opieką. Tak zresztą było z Baumitem, gdzie na początku się spotkaliśmy, powiedzieliśmy, co, jak należy robić, gdzie są zagrożenia, żeby nie było potem w trakcie realizacji problemów. Każdy, kto chce mieć naszą pomoc, ma.
Zgodnie z hasłem spotkania nie zabrakło na nim elementów historycznych. Zadbał o to chór Melodia.
Przygotowaliśmy wiązankę pieśni powstańczych wielkopolskich oraz pieśni patriotyczne. W związku z tym, że obchodzimy dziewięćdziesiątą czwartą rocznicę Powstania Wielkopolskiego, a Powstanie Wielkopolskie zapisało się w naszej historii jako jedyne zwycięskie, a Powstanie Wielkopolskie to również nasze rejony Kiszkowo, Pobiedziska, Zdziechowa, Gniezno. To właśnie z tego powodu dzisiejszą imprezę postanowiliśmy uświetnić tymi pieśniami.
Historia i przedsiębiorczość. Oba te motywy łączy osoba Stanisława Kwiatkowskiego. Od pół wieku pracuje i działa na rzecz lokalnej społeczności. Jego zasługi zostały docenione przez kapitułę najważniejszego wyróżnienia przyznawanego w Pobiedziskach – Nagrody Odnowiciela.
Pan Stanisław Kwiatkowski pracuje społecznie na rzecz naszych mieszkańców już blisko pięćdziesiąt lat. Do tego ma dość szczególny, zaszczytny zawód, introligator, zawód, który ginie, a w którym się wsławił również jako działacz Izby Rzemieślniczej. Dostał wiele nagród i wyróżnień z tego tytułu, ze swojej działalności zawodowej, którą wzbogacał tutaj nasz, naszą ziemię pobiedziską. A jego działalność również była społeczna i polityczna, i również samorządowa. Był radnym pierwszej kadencji odnowionego samorządu. Brał udział w budowie pomnika powstańców wielkopolskich. Działał na rzecz środowiska poprzez tworzenie różnych organizacji, między innymi Towarzystwa Miłośników Pobiedzisk, którym był, którego był założycielem.
Polsko, Matko, zrzuć okowy, oto nadszedł dzień. Zrzuć okowy, Polsko, Polsko, szaty swoje zmień. Nie dla ciebie już kajdany, nie dla ciebie łzy, boś ty nasza, wierna, piękna i zbawionaś ty.
Wiersz, który recytowałem, ja jego się nigdy nie uczyłem. Tylko moja mama często go recytowała i tym samym jakby mi przekazała go. Już tak jestem po prostu, że lubię działać dla innych.
Spotkania noworoczne w Pobiedziskach mają swoje tradycje. Jedną z nich są życzenia i błogosławieństwo prymasa Polski.
Gratuluję Wam tego, że znajdujecie płaszczyznę porozumienia i że łączy Was solidarność we wspólnym dziele, jakim jest dobro wspólne naszej ojczyzny. Składam Wam najlepsze życzenia, dziękując Panu burmistrzowi za zaproszenie i za to, cośmy tutaj usłyszeli.
I chcę powiedzieć, cóż, krótko, niech Pan Bóg was ma w swojej opiece na tej drodze wspierania i kroczenia drogą własnego powołania i niech was obdarzy swoim błogosławieństwem. Szczęść Boże.
Mała błękitna chusteczka, którą pamiętam sprzed lat.
Tradycją jest również kończący imprezę koncert gwiazdy, a w Polsce jest tylko jeden piosenkarz, z którym śpiewa cała sala – Jerzy Połomski.
Śpiewa z nami, tańcząc walca walczyka para. Na tym balu, nad balami, takim cuchem pamiętam pani. Gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima karnawał z nami. Raz się żyje, zakręćmy walczyka, ten raz hiszpański walczyk za